Witam Państwa w kolejnym wywiadzie dnia na kanale myPolitics. Z tej strony Mikołaj Dowejko. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie parlamentarzysta klubu Lewicy, pan Andrzej Rozenek. Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór.
Na początek temat najbardziej aktualny, czyli przede wszystkim protest medyków. Białe Miasteczko dwa zero ciągle stoi na Alejach Ujazdowskich przy Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Protest wspiera między innymi Agrounia. Wczoraj był u nas przewodniczący Michał Kołodziejczak z miejsca wydarzeń mówił, iż nie będą rozmawiać z ministrem zdrowia Adamem Niedzielskim, a czekają na zaproszenie od premiera Mateusza Morawieckiego. Jaka jest pańska opinia? Czy uważa pan, że postulaty medyków zostaną spełnione, czy w końcu prezes Rady Ministrów wyjdzie do protestujących, czy po prostu rząd weźmie ten protest, tak jak wcześniej protest rolników, na tak zwane przeczekanie?
Gdy na wiosnę zeszłego roku Polskę ogarnęła pandemia, to pamiętam, jak wszyscy wychodziliśmy na balkony i oklaskiwaliśmy tych dzielnych ludzi. Dzisiaj oni stoją pod kancelarią prezesa Rady Ministrów, ponieważ walczą o swoje prawa, o to, co im się należy. I myślę, że każdy przyzwoity człowiek powinien stanąć po ich stronie, a premier Mateusz Morawiecki ma obowiązek wyjść do nich i porozmawiać, zbadać, jakie są problemy i te problemy rozwiązać. Od tego się jest premierem, za to my mu płacimy.
A był pan obecny na proteście medyków w poprzednią sobotę?
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale wybieram się na ten protest i na pewno zajrzę tam, żeby chociażby porozmawiać z tymi ludźmi, a wielu z nich znam i wiem, o co im chodzi. W pełni popieram, utożsamiam się z tym protestem. Uważam, że im po prostu za tę ciężką, trudną, niebezpieczną, bardzo ryzykowną pracę należą się godne pieniądze.
A uważa pan, że politycy dostatecznie angażują się w ten protest medyków, czy jednak brak jest ciągle tego wsparcia?
Ja myślę, że to trzeba wyważyć, dlatego że co innego jest pójść tam, pokazać się osobiście i powiedzieć, że wspieramy, a co innego robić na tym proteście politykę. Żadna partia nie powinna tego zawłaszczać, upolityczniać, bo to jest problem ponadpartyjny i problem ogólnopolski dotyczący wszystkich obywateli, niezależnie od tego, jaką partię popierają, czy za jak, na jaką partię głosują. Więc przestrzegałbym przed takim zawłaszczaniem protestu, natomiast obecność każdego z nas tam wydaje mi się zupełnie uzasadniona i potrzebna, ale nie po to, żeby błyszczeć w świetle kamer, tylko po to po prostu, żeby uścisnąć ręce tym dzielnym ludziom.
Panie pośle, aktualnie mamy kolejne posiedzenie Sejmu. Dzisiaj jesteśmy po pierwszym dniu. Posiedzenie łącznie będzie trwało trzy dni. Dzisiaj mieliśmy duże emocje w Sejmie. Zaczęło się od przemówienia prezesa Mariana Banasia w sprawie między innymi wyborów kopertowych. Padło tam wiele mocnych słów. Czy był pan obecny wtedy na sali? Jak by pan skomentował to przemówienie i czy uważa pan, że zostaną z niego wyciągnięte pewne konsekwencje nie względem prezesa Mariana Banasia, tylko względem ludzi, o których mówi pan prezes Marian Banaś w swoim wystąpieniu?
Większość z tego wystąpienia śledziłem na jednym z monitorów poza salą parlamentarną, bo też mamy takie możliwości, kiedy akurat nie możemy przebywać na sali plenarnej, bo mamy inne obowiązki. To było wystąpienie bardzo rzetelne, rzeczowe i składające się w zasadzie z samych faktów. Nie dziwię się, że pisowcy wyszli ostentacyjnie z sali. Oni po prostu się boją takich rzeczy, boją się zmierzyć, skonfrontować z tym, co rzeczywiście się wydarzyło. Ja myślę, że dzisiaj Marian Banaś, którego historię znamy, przeszłość znamy, staje się takim no, trochę głosem sumienia, a trochę sygnalistą, a być może świadkiem koronnym. A na pewno dokumentuje to, co ta władza złego zrobiła i to dokumentuje w sposób rzetelny. I warto tu podkreślić, że to jest ogromna zasługa całego zespołu, który pracuje w Najwyższej Izbie Kontroli, który od lat tam pracuje. Ja tych kontrolerów niektórych znam, to są naprawdę wybitni fachowcy, eksperci od kontroli. Na szczęście zostali, na szczęście nie zczyściła ich ta pisowska miotła i robią swoje, robią swoje naprawdę na najwyższym poziomie. Wypada im pogratulować i podziękować, bo to jest duża odwaga w współczesnej Polsce mówić jak jest, tak? Pokazywać, co się dzieje naprawdę.
Prezes Marian Banaś wygłosił dzisiaj z mównicy sejmowej, iż z całą pewnością według jego wiedzy prezes Rady Ministrów pan Mateusz Morawiecki w sprawie wyborów kopertowych, tak zwanych wyborów kopertowych, przekroczył swoje uprawnienia. Czy pan poparłby na przykład postulat postawienia prezesa Rady Ministrów przed Trybunałem Stanu?
Jest wiele powodów, dla których poszczególni członkowie tego rządu i poprzedniego rządu powinni stanąć przed Trybunałem. Ten jest bardzo poważnym powodem, dlatego że wydano kilkadziesiąt milionów naszych pieniędzy z pieniędzy podatników kompletnie na marne. Za te kilkadziesiąt milionów można by kupić, myśmy to przeliczali, około pięciuset karetek pogotowia, karetek, które mogą ratować życie. Więc to nie jest tak, że to są jakieś pieniądze wirtualne, których, nie wiem, nikt nie widział. To są konkretne środki zmarnotrawione, które mogły służyć między innymi na przykład na ratowanie życia ludzkiego. Zatem wydaje mi się, że odpowiedzialność powinna być również taka jak Trybunał Stanu.
Ale czy rzeczywiście wierzy pan, że do, do takiej sytuacji może dojść, bo w sumie Trybunał Stanu w historii trzeciej Rzeczypospolitej jest instytucją poniekąd obumarłą, praktycznie nieużywaną.
Tak, Trybunał Stanu rzeczywiście jest instytucją obumarłą, ale głównie wynika to z tego, że przez ostatnie trzydzieści lat nie mieliśmy nigdy tak szkodliwych rządów jak rządy Prawa i Sprawiedliwości. Były incydenty, były różnego rodzaju afery poszczególne dotyczące jednego ministra, zazwyczaj rozstrzygane przez prokuraturę. No tu mamy niestety do czynienia z nadzwyczaj szkodliwą partią, która całymi swoimi działaniami szkodzi Polsce. W związku z tym myślę, że w następnej kadencji, kiedy mam nadzieję opozycja przejmie władzę, Trybunał Stanu będzie wreszcie miał co robić i będziemy mogli pokazać całemu społeczeństwu, że ta instytucja rzeczywiście jest potrzebna.
Panie pośle, przechadzał się pan dzisiaj pod Sejmem?
Tak, no, <laughs> tak, trafiłem na, na antyszczepionkowców też. Na szczęście na sam początek tej demonstracji, więc było ich jeszcze niewielu.
A co by pan, co pan sądzi, co by pan powiedział do tych ludzi, gdyby miał pan taką okazję?
Ja w takich wypadkach, bo to nie tylko dotyczy antyszczepionkowców, to bardzo podobną retoryką posługują się denialiści klimatyczni. Jest jeszcze wiele takich grup ludzi, którzy kwestionują naukę. Zawsze mówię wtedy, słuchajcie głosu naukowców. Możecie nie wierzyć politykom, możecie nie wierzyć dziennikarzom, ale komuś trzeba zaufać. W każdej dziedzinie można znaleźć wybitnych naukowców. Te gremia mają jednoznaczną opinię i należy po prostu się tego trzymać. No jeżeli ktoś kwestionuje naukę w dwudziestym pierwszym wieku, no to chyba wypada z dużym pobłażaniem do takich osób podchodzić. I ja tak no, może nie podchodzę z pobłażaniem, bo staram się przekonywać, ale no cóż, całego świata nie naprawimy, wszystkich nie nauczymy. Niektórzy muszą pozostać w swojej bańce jakiejś takiej średniowiecznej. Dobrze by było tylko, żeby nie szkodzili innym. Skoro już sobie muszą szkodzić, to fajnie by było, żeby ogranicza, ograniczać te szkody, żeby całe społeczeństwo nie musiało ponosić konsekwencji ich działań, dlatego że takie opowieści, które na razie są w jakiejś niewielkiej bańce, mogą się rozszerzać, tak, i mogą spowodować zgubne skutki społeczne.
Panie pośle, wracając spod Sejmu do Sejmu, w piątek o godzinie bodajże dziesiątej trzydzieści będzie pierwsze czytanie zmian ustawy w sprawie podatku dochodowego od osób fizycznych i osób prawnych. Ustawa ma bodajże około sześćset pięćdziesiąt stron, dyskusja ma trwać półtorej godziny.
No właśnie.
Jak pan odniesie się do propozycji rządowych i jak pan w ogóle skomentuje pomysł komentowania tak długiej ustawy w tak krótkim czasie?
Jeśli dobrze zapamiętałem z dzisiejszego posiedzenia, bo było to ogłaszane przez panią marszałek Witek, to kluby będą miały siedem minut na wystąpienie, a koła poselskie zdaje się trzy minuty. Co można w siedem minut powiedzieć o materiale, który jest zawarty na kilkuset stronach i dotyczy skomplikowanej materii, jaką są podatki? Co można powiedzieć wreszcie o pomyśle, który wywraca do góry nogami cały system podatkowy w Polsce? Co wreszcie powiedzieć o ustawie, którą widzimy dzisiaj po raz pierwszy i którą tak naprawdę jutro trzeba będzie przegłosować? To jest, no ale to nie pierwszy raz Prawo i Sprawiedliwość robi, robi taki numer. Oni traktują po prostu posłów, wybrańców narodu, którzy tam siedzą, bo ich ludzie wybrali, jak maszynkę do głosowania. Ich posłowie wiedzą, że mają podnieść rękę i podniosą wszystko jedno za czym, a to czy opozycja doczyta, czy nie doczyta, to jest zmartwienie opozycji, prawda? I, nie, no i, no i teraz trwają tak prace ekspertów. Dzisiaj myślę, że eksperci lewicy spędzą tę noc czytając w miarę uważnie, o ile się da, tę całą ustawę. Z góry powiem, że przypuszczam, że będziemy głosować przeciwko, no bo to, co PiS robi, generalnie jest złe i nie należy się tu spodziewać niczego dobrego po tej ustawie.
Ale właśnie co do treści, dzisiaj między innymi na Twitterze były udostępniane fragmenty tejże ustawy, ustawy bardzo skomplikowanej, gdzie jest naprawdę ogrom tych zmian i wiele osób mówi o tym, iż jest to pewnego rodzaju biegunka legislacyjna pod względem skomplikowania czasu procedowania i tego, jak szybko jest to wszystko przeprowadzane. Czy uważa pan, że jest to ogólnie problem polskich rządów, czy to też nawet współczesnego świata względem takiej biegunki legislacyjnej, gdzie przeciętny obawatel no, nie nadąży za czytaniem sześciuset pięćdziesięciostronicowego, sześćset pięćdziesięciostronicowego dokumentu ustawy i jeszcze z całkowitym zrozumieniem, gdzie jest to napisane czasem nawet skomplikowanym językiem prawniczym.
Czyta mi pan, panie redaktorze, w myślach. Ja w ogóle uważam, że mamy inflację prawa. Ta inflacja w Polsce jest szczególna i dotyczy nie tylko tego rządu, ale i poprzednich rządów. O ile za czasów lewicy, gdy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, trzeba było modyfikować nasze prawo, żeby dostosować je do wymogów unijnych i wtedy tych ustaw rzeczywiście było sporo, o tyle dzisiaj tych ustaw, mimo że już nie musimy prawa modyfikować, jest sześć siedem razy więcej. Więc coś się dzieje niepokojącego, tak? A szczególnie jeżeli chodzi o, o, o kwestie podatkowe, o takie sprawy, które dotyczą wszystkich Polaków i są w ich żywotnym interesie. No to powinno być proste, to powinno być zrozumiałe i napisane możliwie krótko. Więc ja myślę, że ktoś, kto wpadnie na pomysł, żeby przejrzeć w ogóle całe polskie ustawodawstwo, zastanowić się nad tym, co można uprościć, co można doprowadzić do, do skondensowania, na pewno zrobi dobrą robotę i ja będę też sugerował w klubie Lewicy, żeby no, nasze projekty były jak najbardziej skondensowane i napisane czytelnym, potocznym językiem, takim, który zrozumie każdy, każdy człowiek. Zresztą staramy się tak, tak te prawo tworzyć. Jeżeli musimy już w ogóle składać jakieś ustawy, to proszę zwrócić uwagę, że one są bardzo skondensowane, proste i, i klarowne. No niestety nie dotyczy to rządzących, bo oni mają rzeczywiście takie tendencje do rozpisywania się na kilkaset stron, a na dodatek to przecież za chwilę wejdzie w życie, no bo nie sądzę, żebyśmy obalili tutaj te, te wszystkie pisowskie pomysły, więc prawdopodobnie to wejdzie w życie i każdy z obywateli albo sam, albo przy pomocy jakiegoś biura rachunkowego będzie musiał to rozkminiać i dochodzić do tego, co mu wolno, czego nie wolno i co dalej z tym zrobić.
Czyli zgodziłby się pan z tezą, że największym problemem względem prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce nie są stawki podatkowe, tylko po prostu prawodawstwo, które jest skomplikowane.
Ech, prawodawstwo na pewno, stawki podatkowe, one no, są progresywne i chyba na tym etapie, kiedy jesteśmy w fazie wychodzenia z kryzysu, czy też kryzysu spowodowanego kowidem, niespecjalnie bym chciał cokolwiek tutaj zmieniać. Natomiast zdecydowanie skomplikowanie tego prawodawstwa jest zbyt duże. No ja pamiętam, jak rozmawialiśmy kiedyś, jeszcze w mojej poprzedniej kadencji Sejmu, na temat podatku V A T i tego, jak skomplikowana ustawa do tego podatku została stworzona. Wręcz eksperci mówili, że tak naprawdę sens tej ustawy, jej poszczególne zapisy rozumie tylko jeden człowiek, czyli ten, który to napisał. I to mówili eksperci, tego nie mówili politycy. Także no niestety mamy do czynienia z, z, z taką mętną wodą. Potem w tej mętnej wodzie urzędnicy interpretują jak chcą, podatnicy też interpretują po, po swojemu i doprowadza to do nieszczęść, do konfliktów, czasami do bankructw nawet, więc no, tu sprawa jest oczywista, im prościej i łatwiej, tym lepiej.
Panie pośle, względem aktualnego posiedzenia Sejmu mówi się głównie o prezesie Marianie Banasiu, mówi się głównie o zmianach podatkowych, które są szykowane przez polski rząd, ale czy są kwestie, o których nie jest głośno, natomiast pan na przykład prywatnie chciałby pan przekazać swoim wyborcom coś, co nie jest na pierwszych stronach gazet, ale może być dla nich istotne za jakiś czas.
Wydaje mi się, że w tle cały czas rozmawiamy na temat tego, co się dzieje na naszej granicy wschodniej. Myśmy wczoraj mieli bardzo ciekawe spotkanie Komisji Obrony Narodowej w trybie niejawnym w Sztabie Generalnym, w specjalnym pomieszczeniu do tego przeznaczonym. No nie mogę mówić o treści oczywiście, ale chcę powiedzieć, że ta sytuacja na wschodniej granicy rzeczywiście jest poważna i należy ją traktować bardzo poważnie, ponieważ mamy do czynienia niestety z, z ludźmi takimi jak Łukaszenka, którzy są nieobliczalni. I trzeba to wszystko brać pod uwagę, jednocześnie bardzo walcząc oczywiście o prawa człowieka i o przestrzeganie wszystkich międzynarodowych traktatów i tego, do czego Polska się zobowiązała.
A jaka byłaby pana recepta na tą sytuację?
Moja recepta by była taka, żeby zaufać fachowcom, zaufać ekspertom, zaufać ludziom, którzy się znają na relacjach międzynarodowych, znają się na walce z terroryzmem i znają się również na ochronie granic. Mamy takich ekspertów, niestety większość z nich jest oczywiście poza rządem, a niektórzy z nich zostali nawet objęci tak zwaną ustawą represyjną i, no, i zabrano im emerytury, tak. Ale są tacy eksperci. Gdyby rząd był mądry, sięgnąłby do ich wiedzy i być może lepiej by sobie z tą sytuacją radził.
Też jeszcze wracając pod Sejm, mamy od kilku dni do czynienia z protestem i strajkiem głodowym w sprawie przyjęcia trzydziestu dwóch migrantów z Usnarza Górnego. Czy pan popiera przyjęcie tych ludzi do Polski?
Ja uważam, że trzeba respektować traktaty, które podpisała Polska i trzeba zachowywać się w sposób humanitarny. Uważam też, że Polska powinna bronić granic Europy, ale nie może to być kosztem jakichkolwiek ludzi, szczególnie ich zdrowia i życia. Więc trzeba tę sprawę mądrze wyważyć. To musi, musi być zachowany zdrowy rozsądek.
Ale dla bezpieczeństwa rząd zaczął budować płot na granicy. Czy uważa pan, że jest to skuteczny pomysł na zabezpieczenie wschodniej granicy Polski, czy jednak są lepsze sposoby na to, żeby bronić granicy, żeby była kontrolowana?
Są oczywiście inne metody elektroniczne, metody nowocześniejsze, ale taki zintegrowany system też jest wprowadzany w wielu państwach, nie tylko w Polsce, ale też i na południu Europy. I on przynosi pewne efekty. Oczywiście to było już pokazywane, taki, taki system jest, jest do, do przekroczenia, tak? Ktoś zdeterminowany oczywiście potrafi go i przeciąć, i, i położyć coś na nim i się przedostać. Ale w obecnej sytuacji pewne zabezpieczenia moim zdaniem są niezbędne, chociaż akurat taki drut kolczasty po prostu wygląda z punktu widzenia P R-owego fatalnie. Być może trzeba postawić bardziej na nowoczesne rozwiązania, na elektronikę, na więcej patroli, no a przede wszystkim przyjmować ludzi tam, gdzie oni powinni się zgłaszać, na przejściach granicznych i wtedy rzeczywiście respektować prawo międzynarodowe, no bo my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby udzielić pomocy komuś, kto mówi, że jest prześladowany we własnym kraju i stamtąd ucieka. A jeżeli nie jest, jeżeli się potem okaże po procedurze zbadania tej sytuacji, że ten człowiek nas oszukał i chciał tu wkroczyć z innego powodu na nasz teren, no to jest oczywiście procedura ekstradycji. Ale wszystko to musi się odbywać zgodnie z prawem. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby prawa nie szanować, żeby stać się podobnym państwem jak państwo Łukaszenki. Musimy się odróżniać tym, że u nas prawo jest respektowane, również traktaty międzynarodowe, również nasze wewnętrzne prawo.
Oddajemy teraz głos widzom, którzy zadali kilka ciekawych pytań. Pierwsze zadane pytanie, czy jest pan za federalizacją Unii Europejskiej?
No to bardzo ciekawe pytanie. Generalnie tak. Uważam, że im będą bliższe związki państw europejskich i ściślejsze, tym większe będzie nasze bezpieczeństwo, ponieważ ja w ogóle traktuję Unię Europejską nie jako zasobnik czy bankomat, tak, zasobnik z kasą, tylko raczej jako pewną strukturę, która zapewnia Polsce bezpieczeństwo i to takie trwałe bezpieczeństwo w szczególnie trudnej, trudnym położeniu geopolitycznym, w jakim jesteśmy i z tego położenia przecież się nie wyniesiemy, nie zabierzemy Polski do kieszeni, nie przeniesiemy ją jej w inne miejsce, dlatego to jest szczególnie dla nas istotne, żeby ta Unia Europejska była zwartym, silnym organizmem, dobrze ze sobą współpracującym, więc kierunek na federalizację tak, trzeba to tylko robić mądrze, rozsądnie, żeby niczego po drodze nie pogubić.
Kolejne pytanie, czy jest pan za wprowadzeniem ordynacji wyborczej S T V postulowanej przez partię Razem?
Przepraszam bardzo, nie znam tematu, więc nie będę się wypowiadał.
W takim razie przechodzimy do kolejnych pytań. Jest bardzo ciekawe pytanie o tak zwaną aborcję finansową, aborcję prawną dla mężczyzn. Tutaj jest uzasadnienie, że jeśli są państwo za równouprawnieniem, to czy popierają państwo tak zwaną męską aborcję, czyli zrezygnowanie z płacenia alimentów przez mężczyznę.
Kompletnie nie rozumiem pytania. Czy alimenty y, trzeba płacić po prostu. No. Jeżeli ktoś jest rodzicem, to współodpowiada za, za dziecko, które począł. I nie wiem, co to ma znaczyć aborcja finansowa. Nie, to, to jakiś jest dziw, dziwny pomysł, nie, zupełnie z księżyca. Um, absolutnie jestem za tym, żeby każdy, kto jest rodzicem, postanowił opuścić związek i tych dzieci nie wychowuje, żeby łożył na te dzieci pieniądze, albo takie, jakie wspólnie małżonkowie ustalą, albo takie, jakie ustali sąd.
I na koniec pytanie o konkurencję polityczną. Czy według pana Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest partią centrolewicową?
Ja jestem takim politykiem, który dobrze życzy wszystkim partiom opozycyjnym, więc nie usłyszy pan, panie redaktorze, ode mnie ani słowa krytycznego, ani na temat Platformy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt czy też P S L u. Trudno powiedzieć, czy, czy jest to centrolewica. Raczej bym ja, jako człowiek, który studiował nauki polityczne, plasował te partie gdzieś bardziej na centrum niż na centrolewicy, ale najlepiej zapytać autora, <laughs> czyli pana Hołowni, gdzie on się czuje i gdzie chce, żeby jego partia była plasowana. Według mojej oceny raczej typowo centrowa partia z elementami progresywnej polityki, za co oczywiście bardzo ich szanuję.
I tematem działalności politycznej Szymona Hołowni zakończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękuję naszym widzom za obecność i bardzo dziękuję mojemu gościowi, którym dzisiaj był poseł Andrzej Rozenek.
Bardzo dziękuję. Kłaniam się i polecam na przyszłość.